Cześć, z strony Gaspi sto dziewiętnaście. Witam was w kolejnym odcinku z, Mo z nie z Mount and Blade'a, znowu mi się pomyliło, z Europa Universalis cztery na modyfikacji Voltaire's Nightmare, gdzie ostatnim razem zintegrowaliśmy ze sobą Śląsk i podbiliśmy Kijów. Eee, no i mogłem tak szczerze nazwać, no to najwyżej, bo ogólnie robię tak, bo ja już w poniedziałek wieczorem wyjeżdżam. Tak, wiem, smutne. Dzisiaj jest sobota, tak? Dzisiaj jest sobota? Tak, dzisiaj jest sobota. <clears throat> W poniedziałek wieczorem wyjeżdżam na tydzień do dziewczyny. Mieszka daleko, ale mieszka no, dalej niż bym mógł pójść sobie na piechotę na, wiecie, kilka godzin, nie? No. No i wyjeżdżam na tydzień. No i no, nagrywam te filmy. Mógłbym nagrywać jeszcze, wiecie. Jutro, pojutrze, no ale mam jeszcze inne zajęcia, które muszę to zrobić, a dzisiaj mam akurat czas. <clears throat> No i tak to działa. Jest minuta odcinka, już się trochę rozgadałem, mogę gadać dalej. No męczące jest ogólnie... Właśnie, gdzie są te te? Mm, te śmieszne główienka. Niby mam bunty, ale one chyba upadły, nie? A tutaj są! Stop! Tutaj są buntownicy, obok mnie tuż. Tak, przestań drillować wojsko. Oni by to zdobyli i byłoby jaja. Teraz się drilluj. <laughs> Co za to Węgry? Plus jeden unrest. Aha, no tak, bo jeszcze się kuruje, pewnie dlatego. Zobaczmy, jak się skuruje, to ile będzie unresta? No. Długo ten core będzie trwał? Szybciej, szybciej. W ogóle y, chyba pierwszy y, odcinek nagrywania Warbanda, jaki nagrywałem dzisiaj. Y, zapomniałem zostawić. Jestem cruel. Serio jestem cruel? Tak, jestem cruel. Jestem okrutny. E, zapomniałem wyłączyć wiatraka i wiatrak wiruje, a ja tylko a ja coś gadam i tak takie złe. Ach. I straciłem advisora. Monthly Prestige. O, kończ korować to. Pruską Holandię. British Holland. szóstego April. Długo to koruje. Execute the treason. For treason ninety. Nay available.
I półtora, przez to, że jestem cruel, nie? Tak. I Religious Unity jest jakieś słabe. Jakie? sześćdziesiąt trzy procent, przepraszam bardzo. Jest nawet na dobrym poziomie. Mam trzech misjonarzy. Aktywnych kardynałów. A! Mam trzech kardynałów, a papież mnie nie lubi, więc mnie nie wybiorą. Mimo że mam dużo szans. Więcej pieniędzy, więcej! Dajcie więcej. Polska jest duża. Poland strong. Poland gross. No, duża jest to już Polska. Czy duża? No w porównaniu do innych państw jestem duży. Ale pierwotnie to zajmuje praktycznie ten sam teren, co my dzisiaj zajmujemy terenowo. Bo patrzcie, tu jest tak, normalnie Polska idzie tędy. Tutaj zawija. Tu też mam jakieś większość swoich ziem. Gdzieś tutaj są nasze ziemie, chyba, tak, tak, tu są Tatry. Tu jest Sącz, tu jest tak, tu tutaj są nasze ziemie. Tu, tu i tu zawijamy. No i mniej więcej to jest nasz teren. Tutaj jesteśmy duzi, ale no, <clears throat> no teoretycznie na mapie głównej Europki byśmy byli tacy standardowi. Tu byśmy mieli trochę Litwy, no i to wszystko. To tylko tak to wygląda, że jestem duży. No to teoretycznie daje mi to, że jestem duży, no daje mi to ten force limit, który już mógłbym mieć jedną, a jeden, jeden tysiąc ludzi więcej i chyba to nawet zrobię w tej armii. Dajmy tutaj pięć tysięcy piechoty. Yy, no i no ogólnie no to działa tak, że no wytłumaczyłem przed chwilą i dalej to próbuję tłumaczyć. <laughs> Bez sensu. No, ale tak to wytłumaczyłem. We must protect our trade. No. I teraz tak, co by tutaj wojnie wypowiedzieć, bo zarabiamy mało, to może przez wojnę będziemy zarabiać więcej. Logika debili, czyli moja. Tu mamy... A, właśnie to są kryształki, to może zajmujemy kryształki. No i tu dużo kryształów mają, o dziwo. Tu mają miód. Może zajmiemy... To jest inny trade już, to jest tego, berliński. Berliński! Berlin! <laughs> Albo zajmiemy się tym handlem. No to już nie, no to mam mało ziem tutaj do handlu. Możemy to zająć do handlu, tu też jest Luxury Good in Demand. Możemy zająć sobie tak to. Albo to, to, no może to i to. No możemy tak dziwnie zająć tę ziemię. Możemy pójść w tutaj na, ki na Wołyń. Kończył się trus z nim. Wydałem z nim wojnę, no...
Okej. Herezja. Czyszczenie herezji. A, bo mam właśnie ten. E, ten casus belli, że mogę heretykom, że katolikom innej wiary, czyli tym protestantom, kalwinistom, prawosławnym wypowiedzieć wojnę. O, to ciekawe. Mogę już transportować tam wojska. Gdzie będą najbliższe bunty? Węgry za dwa lata. I za jeden przecinek Kijów. To i tak czy siak tam muszę się przetransportować. Czyli tak, wy idziecie tu. Wy idziecie tu. Tak? Cancelujecie swoje drille i wy tu. Zbieramy manpower. Zbieramy pieniądze. Armia na utrzymaniu. No i lecimy. Duży kraj. Nie chcę mieć korupcji. Na przykład taki, takie Węgry, Czechy mają korupcję? Mają jedną korupcję. Wy mają dwie korupcji. Jedną. No, jestem dużym krajem. Jak widać. Jeszcze Węgry są. A mają sojusz. O, się posojuszowały cwaniaki z Austrią jeszcze. Myślałem, że Czechy same tutaj by chciały przyjść. A ja mam tego. Mój diplomatic reputation teraz boli. Mam <laughs> minusy. Bo zaaneksowałem subjecta. Ale no, było warto. Bo mam złoto. I dużo piwa! No. Piwo musi być. Nie wiedziałem, że mam tego w Myśliborzu diamentu. Kryształki. Chociaż teraz jest przypał, bo nie mam Śląska na pomoc. Bo to jest trochę tego już będzie tutaj. Jak to wygląda technologicznie? Wołyń się świeci. Jest dobry. Hmm. Ma taką samą technologię jak my. Macie jakieś idee? Macie kulturalne idee. Zapiszmy. Taki pierwszy ważny zapis. Zobaczycie w końcu, jak wyglądają moje zapisy. To jest Polska nagrywki. <laughs> Dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, czy to się uda. Powinno się udać. Czy ty masz sojusz z Grodnem? To jedna armia powinna pójść na Grodno. Ty masz żołnierzy, military, armii. Ja mam największą armię świata. trzydzieści cztery tysiące. Rebelsi gdzieś mają. Co? Witam z powrotem. Znowu program stwierdził, że wyłączy mi nagrywanie. To jest już frustrujące. To jest drugi raz dzisiaj, jak to nagrywam. Baras, Barce, no to takie małe gówienka. Dobra, to mogę to wypowiedzieć wojnę temu. Może ma lepszą technologię. Wy nie. Reputacja tylko, serio?
Dobra. E, tak, na e, zerowych morale wypowiesz wojnę, nie? Półtora to tak nieźle. Podstawmy się. Gdzie są forty? Właśnie, forty sprawdźmy. Gdzieś tu na granicy powinny być forty. Chyba że ich w ogóle nie ma. Tu jest, w Halychu. Tu na Halych. Gdzie jest stolica? Powiedzcie, gdzie jest stolica. To jest ważne. A, w Halychu jest stolica. <laughs> Dobra, to wszyscy obok siebie będziecie stali. We Lwowie i w Belzie. Sam powinien dać starać. Z taką ilością takich małych pierdółek to będą mi latać po kraju, oblegać. Ale ja mam dużo fortów, mój kraj jest tutaj bardzo chroniony, no na obrzeżach już nie. Obrzeżach. Noble Rebelsi. Kijowscy Noble Rebelsi. Holy War Casus Belli. Co wy, co to wy jesteście? To wy jesteście. Dobra, dobra. Burn the Heretics. I mogę tutaj... E, siedemdziesiąt pięć agresywnej ekspansji dostajemy, dwieście prestiżu i sto procent kosztów dla wszystkiego i wszystkie prowincje dostajemy dla siebie. Możemy zabrać. Cyk. Tam jest fort. No dobra. Wy tu i wy na... A tu też jest fort. Dobra, to lecimy tam na fort. Może zmniejszmy na czwórkę. Idźcie tu, żeby pomagać. I akurat w co chcę wybuchnąć? Ci. Boostujemy wam tą. I gdzie jeszcze chcecie? S Z. Tu. S Z. S, S, E, Z. Exet. No jakoś tak. Jak w wojnie, wojnie nie spodziewałeś się, że jesteś... Tu jest Sans. Dobra, tu jest fort po drodze. Jak wychodzą z tego, to tak muszą tam przyjść tak czy siak. Dobra, my tu zdobijemy cały Wołyń. Musimy jeszcze mu armię tutaj wybiec. Wybić. No tak, ja oblegam pojedyncze gówna. Weź tu się wbij w tą jedynkę. Zdążysz? Zdążysz. Wbij się w jedynkę. W kolejną się wbijesz. Stop wszedł, dobrze. Zdobędziemy mu fort. On tych fortów jeszcze chyba nie zdobywa. Chyba że tu był fort. Nie, tu nie było fortu. Moje złoto mi zabrał. Co za gnój.
Oni nie mają floty, teoretycznie. Nawet gra stwierdzi, że to, co mi zrobili, nic nie warte jest, nie? <laughs> Gorzej jak mi jakaś koalicja wywali na wojnę, nie? No, tak wiecie. <laughs> Na razie co nie widzę tego, ale no sam jestem z Czechami, no Czechy w wojnę obrony powinny mi pomóc. Halych jest over, to teraz tutaj trzeba pójść na ten fort. A jak tą armią wygramy tutaj to oblężenie, to pójdziemy tam i tam wybijać tej pojedyncze gówna, co straciłem, tego typa. Morale. Od razu. Instant morale są najważniejsze. Łęczyca. To była Łęczyca. Ach. No zdarza się. A to na Kowel idźcie. Podzielcie się na pół. Ta druga trójka. Tarnów, dobra. Gdzie Ostrów, a Tarnów mi zdobyli. Idziemy tam. I teraz na to i ten nie będzie miał jak tego. Jak werbować wojska. Chyba że tu. To zaraz to odbijemy. Gniezno. To nieźle. Idzie tu? Zależy gdzie to pójdzie. Nie boję się, gdzie to idzie. W Jarosławie będzie. A ich złapię. Ale was złapałem, śmieszki. Ale was po was już jest. Stack wipe? Stack wipe. Lecimy dalej. A to jest Kijów, myślę, że to Wołyń. Tam nie pójdę. Tu się złączcie. Świetnie. pięćdziesiąt procent korupcji dostałem. pięćdziesiąt korupcji. No to nie ma. No damy mu coś lepszego. pięćdziesiąt korupcji. Ja, leć, pani Basia z paradoksu. No i oczywiście bunt w Kijowie. A tam może odbijemy ten, ten. To pobijemy, bo to ma mało wojska, co prawda. To się wbija tylko w kraj i forty zdobywa. To mnie denerwuje. Tam fort, dobra. I cyk. Tutaj na tych, na tych. Wy wbijacie w tych. Zdobywacie ostatnich ten Wołynia. Dobra. Mogę wziąć ideę. Mogę wziąć ideę albo czekać na technologię. Poczekam na technologię.
Dobra, tu jest już zero. Uderzyłem w mikrofon. Lecimy dalej. <clears throat> piętnaście minut odcinka. Tu jest no taka ciężka wojna. Wiem, że jest lekka, ale nie jest też... Nie jest ciężka, ale nie jest łatwa. Zdobyłem cały wojnę. Dobra, oni są, chcą się już poddać. Dobra, to tak. Mm, trade goodsami tutaj nic nie zdobędę, chyba że Kowel. Tak jak przebijecie w pół, to będzie dobrze. Czemu nie chcesz jeszcze? No to zaraz będziesz chciał. Idziemy tamtych śmieszków pobić. Szczerze, ten tysiąc ludzi mi pomógł, nie? Tak naprawdę szczerze. Owróć jest już tego, to my idziemy dalej, tutaj na Łężyce. No powinien się od... Santok jest... Santok jest, jest over, no to Tarnów odbiłem, dobra. Idziemy im wklepać. Idziemy im wklepać. Poznań zbyli. Idziemy tak czy siak im wklepać. Aha, tam już nie przejdę, to tam sobie uciekną. Ale tutaj już nie. Na Gniezno. Pożyczkę teraz wezmę, nie? Dobra. Wołyń. Nie oddasz mi tego, co chcę, nie? Bo czujesz się wygrany jeszcze. Dobra, pożyczka jeszcze nic mi nie zrobiła. Wbiłem się właśnie w Grodno, tak jak dostało. Trzeba wbić się tutaj, w ten fort. Komara mam w pokoju, będzie mnie denerwował. Dostałem pożyczkę. Eee, o, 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 są tu, są tu, są tu, są tu, są. Dzień dobry. Dobra, idźcie na Gniezno to jednak, bo trochę minie. Pożyczkę mam. No to odbijajcie jeszcze. Podziel się jeszcze raz na pół. Tam. I tu odbijacie, dobra. Wołyń zmęczony. Się nie zgodzą. Się zaraz zgodzicie. Podbijam sobie ziemię. Ja tą szóstką mógłbyś tak szczerze tam wbić, ale nie chcę tracić punktów na kolejnego generała. Nie wiem, czy przewaga dwóch tysięcy żołnierzy by coś dała, jak oni mają...
Bunty gdzie? Węgry. Mało na szczęście. Odbicie te prowincje. Czy war score. Bo jak oni zaczną odbijać prowincje dlatego Kijowa, to będzie przypał. Dobra. Zdobyliśmy nasz zamek. Nie. <clears throat> Jeszcze nie. No zdobywajcie go. Ile tu ludzi się broni? czterystu, no. Czemu pauza? Dobra. pięćdziesiąt dziewięć. Dalej się nie zgodzisz. sto dwa punkty. To jedną ziemię muszę odbić jakąś tutaj. Albo tutaj tych pobiję po prostu. Chodźcie tam. Ale mnie już głos trochę gardło boli. Czemu nie mogę tam przejść? Czemu nie mogę tam przejść? No właśnie. To mnie denerwuje, to mi przecięło kraj w pół. To było są część kraju w pół. Aż mnie lagi biorą, halo. Nie przez to, że się renderuje film. Dobrze, wbijam się w tą dwójkę, już jedynkę. Wbijam się w tą jedynkę, dobrze. On już wie, że przegra. Mogę jeszcze to wziąć? Mogę to wziąć. Koalicja będzie. Jaka koalicja? Puh. Albo nie wezmę tego, i nie wezmę tego, nie wezmę tego. To nie wezmę tego. Wezmę hajs, żeby spłacić pożyczkę. I osłabię go, bo jest słaby. No. To jest ile prowincji? Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć. Raz, dwa, trzy, no, pięć prowincji, tak? No. Jaki wielki napis! <laughs> O, a, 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 a. Pięć prowincji, korupcja się wzmaga oczywiście. Ale mogę chyba spłacić pożyczkę. Mogę spłacić pożyczkę. To mniej hajsu spada. Ale zaraz bunty będą. Pamiętam. Gdzieś tutaj. Za dwa lata. Gdzie? W S C D Heves. Tutaj. Boostnij. Się tam odechcę buntów. Szablot to tutaj boostnąłem. Gdzie jeszcze? Ugoska, to tu. To też boostnę. Za ile? Za trzy lata, dobra. Armia na minimum. Wyżej z korupcją. Popierdzielę, ile tego muszę mieć.
O, okej. Tak będę tracił pieniądze. A w tym momencie będę się z wami żegnał. To był miły odcinek. Zdobyliśmy więcej ziem, wielki napis, piękne granice, roztrzaskane wszędzie, gdzie się da. <laughs> Więc na razie cześć i do widzenia wam wszystkim.